Ławy fundamentowe są już w zasadzie skończone. Jest pomalowany beton dwukrotnie dysperbitem jako grunt. Na to jest położona papa termozgrzewalna. Tutaj, gdzie są słupki, to jest zostawione, bo tutaj będzie inne uszczelnienie. No i roznosimy w bloczki. Tutaj, gdzie będzie ściana murowana, mniej więcej tak, żeby starczyło z tego, co się na razie rozniesie, na cztery bloczki na wysokość. A później to już resztę to się dołoży na koniec. Zobaczymy, co wyjdzie. Też chciałbym zrobić na końcu wieniec. No i w każdym narożniku przenieśliśmy sobie e, poziom góry pierwszego bloczka i linię. No i teraz będziemy mogli tutaj sobie e, rozciągnąć sznurek i po prostu dość łatwo określić, gdzie to ma być murowane. Także pierwsza warstwa będzie murowana właśnie do rozciągniętych sznurków. No i jak to zastygnie, to dopiero, dopiero wtedy będziemy murowali dalej. Niektórzy mówią, że najpierw się powinno narożniki wymurować, ale myślę, że to jest, że to jest lepsza metoda, żeby najpierw zrobić pierwszą warstwę, z grubsza wypoziomować i dopiero wtedy robić narożniki. To zobaczyłem na takim kanale, co dziś robimy. Pozdrawiam ekipę. Dużo można się od Was dowiedzieć i, i nauczyć, jak budować. No a ja zapraszam na oglądanie tego odcinka. Dzisiaj będzie właśnie odcinek ze ścian fundamentowych.
Bloczki mamy już rozwiezione wzdłuż wszystkich ław fundamentowych. trzynaście palet na razie rozwieźliśmy. Teraz trzeba to zamieść. No i będziemy powoli urabiali zaprawę i zaczynali murować.
Mniej więcej osiem godzin zajęło nam wymurowanie pierwszej warstwy. W niektórych miejscach dołożyliśmy drugą warstwę, jak nam jeszcze zostało trochę zaprawy. Także teraz już mamy wszystko wyprowadzone, jeżeli chodzi o osie. No i teraz jeszcze zrobimy narożniki, żeby móc jeszcze dokładniej ustalić poziom zero. No i tak naprawdę dopiero wtedy będziemy już mogli wymurować do końca ściany. Będzie trzeba zrobić przepusty kanalizacyjne na prąd. No i wszystko po kolei będziemy murowali. Czyli tak, żeby zrobić do tego etapu ściany, no to pewnie około dnia trzeba poświęcić we dwie osoby, dwie, trzy, żeby urabiać zaprawę i murować. Od kilku dni murujemy ściany fundamentowe, tak codziennie po powiedzmy trzy godziny. No już tak z połowa pewnie jest wymurowana. No wszędzie jest wyprowadzona pierwsza warstwa, w zasadzie wszystkie narożniki. No i część ścian jest już zrobiona na taką końcową wysokość. No nie jest to lekka praca, ale idzie jakoś tam do przodu i coraz, coraz więcej tej ściany przybywa.
Kolejna ścianka wymurowana, no i trzeba iść niestety do pracy. Tam jeszcze tata dokończy dzisiaj i następne ścianki jutro.
Coś tam się udało. O, to jest ostatni.
Mamy już wymurowane wszystkie ściany fundamentowe. Teraz przygotowujemy trzpienie do zalewania. Czyli tam na dole wszystko trzeba oczyścić. Zrobić hydroizolację za pomocą szlamu cementowego. Musieliśmy też niestety przedłużyć te pręty do słupów, ponieważ no trochę te elki za krótkie zrobiliśmy. Na przyszłość będę już wiedział, że trzeba to robić dłuższe. No i zaczęliśmy robić też szalunki pod te trzpienie. Pożyczyłem od kolegi takie zaciski do tego typu szalunków. Także super sprawa, bo te płyty się mocno trzymają. Za pomocą po prostu płyt meblowych z jakichś starych mebli tutaj zrobimy szalunki, ustawimy trzpienie w odpowiedniej pozycji. No i będziemy zalewali. Tutaj może trochę gorzej będzie z tymi końcowymi szalunkami, ale też nie powinno być źle. Także już będzie ten etap zrobiony. Później wieniec i, i kolejne etapy. Tutaj u podstawy trzpienia trzeba zrobić hydroizolację cementową. Nie powinno się robić bitumicznej. Także muszę to wszystko oczyścić. No i mam taką dwuskładnikową masę cementową, którą wykorzystam do tego właśnie, żeby tutaj zrobić izolację. Taką hydroizolację ze szlamu cementowego robi się po to, żeby zachować ciągłość betonu, bo to się krystalizuje w betonie i później dzięki temu no beton nie jest przerwany. Jakby położyć papę, no to czy nawet tą właśnie masę bitumiczną dysperbit, no to beton nie miałby ciągłości.
Bo do tego nie włożysz, co teraz przewierciłeś. Bo jest tak, do w tą stronę musisz. Coś się skrzywiło. O kurczę.
Za silnie.
Nie, no to się to. On był zabetonowany. Ale ludzie to myślą, kurde. Takie to nie myślą. Tylko nie ciągnij tak, żeby poglądało. Trzyma się na razie, poczekaj.
Jeszcze?
Nie, nie, ja bym już nie ciągnął.
Trochę. No dobra. No i już w zasadzie się trzyma.
No już w zasadzie się trzyma.
No. Siła. Siła. No, no.
Ustawiliśmy już szalunki do wszystkich trzpieni. Także teraz trzeba tylko zalać. No i przechodzimy do kolejnego etapu. Najłatwiej było z takimi szalunkami, gdzie tylko trzeba było dwie płyty ze sobą ściągnąć. Trochę trudniej tam, gdzie było zakończenie muru, a najtrudniej było na narożnikach. Tam trzeba było trochę powypierać bardziej. No jeszcze trzeba tam pouszczelniać są szczeliny. Trochę ziemią, trochę może pianą montażową z boków. No i będzie można zalewać. Dobra, to już więcej nie będę wibrował tego. Zalaliśmy wszystkie słupki. W większości wszystko poszło tak jak powinno. No w niektórych trochę wypłynęło bokiem i no trzeba było trochę lepiej wyprzeć na dole to ten szalunek, ale właśnie przy takim narożniku to trochę nie wiadomo jak. Także teraz to musi zastygnąć. Później będzie można rozszalować, podcinać te pręty i robić szalunek wieńca. Rozszalowaliśmy słupki i zaszalowaliśmy wieniec. Nie nagrywałem tego, bo to była walka z czasem i po prostu trzeba się było spieszyć, bo dzisiaj ma padać deszcz. Także wczoraj cały dzień to robiliśmy, no i dzisiaj, dzisiaj no jest na razie godzina dziewiąta i zaczynamy zalewać ten wieniec. Wieniec jest taki bardzo uproszczony, są tylko dwa pręty F I dwanaście. One jeszcze są podwieszane tam. Tata w międzyczasie podwiesza te pręty. Będą tylko dwa pręty, ponieważ to jest taki bardziej wieniec wyrównawczy. Tak nam wyszło, że będzie miał grubość od sześciu do dziewięciu centymetrów, czyli mniej więcej trzy centymetry różnicy wyszły nam na bloczkach. No i teraz to niwelujemy, żeby raz, żeby było równiej, dwa, żeby dojść do poziomu zero, no bo tak to trzeba by było ten poziom zero wyprowadzić na samych bloczkach i a tak jest łatwiej. No, zrobiliśmy szalunki z desek, wystarczyło z pojedynczej deski, nie z blacika. Na górze jest to związane listewkami, od dołu prętami, na których jest to podłożone. No i wykorzystaliśmy te żaby zaciskane. No i teraz będziemy to po kolei zalewali.
Mogą być kamienie. Nie szkodzi.
Niestety godzinę po zalaniu wieńca spadła ulewa i trochę uszkodziła ten wieniec. Tutaj na przykład jest taki ślad, tam coś jest wypłukane. Tak w większości miejsc jest w porządku. Zwłaszcza tam, gdzie było wcześniej zalewane, ale no, w kilku miejscach są takie ślady ulewy. Także jakoś to będzie trzeba później jeszcze wyrównać. No a teraz można zdjąć już te mm, łączące listewki na górze, przetrzeć beton i zobaczymy, co wyszło.
Podkręcałem z góry listewki łączące deski szalunkowe. Same deski z tymi łączeniami zostawię na razie, niech to lepiej zastygnie. Tam, gdzie były te listewki, no to trzeba było trochę zedrzeć taki nadmiar betonu. Przetarłem to też wszystko styropianem, żeby była równiejsza powierzchnia, żeby później łatwiej było papę kłaść. No i w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o ściany fundamentowe. Co mogę powiedzieć? No, na pewno to bardzo pomogło. Super sprawa. Dzięki, Mariusz, za wypożyczenie tych żab i kluczy do tego. Bardzo to ułatwiło pracę. To na dzisiaj byłoby to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następne materiały. W tym roku planuję jeszcze zrobić hydro- i termoizolację i zasypać fundamenty i być może na tym etapie te fundamenty na dłuższy czas zostaną i będą tak czekały na lepszy moment. No a na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.